Kowa wielka uroczystość przed tobą, odsłonięcie tablicy swoimi dłońmi w Alei Gwiazd. Czy ty, jak zaczynałeś grać w siatkówkę i jak byłeś w SMS-ie w Spale, myślałeś, że do takiego momentu dojdziesz w swojej karierze?
Gdzieś tam na początku nawet pewnie nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak Aleja Gwiazd w Katowicach. A później oczywiście z biegiem czasu gdzieś tam postanowiłem sobie, co chciałbym osiągnąć i jakie marzenia chciałbym spełnić i teraz jedno z nich się właśnie spełnia.
Duże wzruszenie przed tą chwilą?
Może nie wzruszenie, ale na pewno czuję bardzo duży zaszczyt, że mogę znaleźć się w tym gronie.
Pasują?
Wielka radość, wielka duma i wielkie szczęście, że mogę być wśród gwiazd polskiej siatkówki, że mogę być tutaj obecny, a w szczególności właśnie pod tym wspaniałym obiektem, który jest za nami. I mam nadzieję, że będzie nam służył i przynosił tyle radości, co przez te ostatnie lata, bo myślę, że siatkówka jest przepięknym sportem, który łączy wszystkich i tylko nic, tylko cieszyć się, kibicować i przede wszystkim dopingować naszą wspaniałą reprezentację.
Syn Mariusza Wlazłego, Arkadiusz, zapraszam, Arek.
Arko, dzisiaj w bardzo ważnej roli zastępujesz swojego tatę. Jakie to było dla ciebie przeżycie?
No było to na pewno magiczne, super uczucie włożyć ręce w odbicie rąk taty.
Siatkówka to jest to, co chciałbyś robić przez całe życie?
Sebastiana Świderskiego, Waldemara Wspaniałego.
Tak, jest to moja pasja, kocham to robić.
No niestety nie może mnie być dzisiaj z wami, ponieważ jakby obowiązki mi na to nie pozwoliły.
Dziękujemy bardzo. Mistrz świata też nasz z 2018 roku, też przyszły mistrz Europy. Co do tego myślę, nikt nie ma wątpliwości. Czy wszystko się zgadza? Grzegorz Łomacz, a o wręczenie certyfikatu poproszę prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Panie prezesie, miał pan okazję odsłonić odciski swoich dłoni tutaj w Alei Gwiazd. Jakie to uczucie?
Nie wiem jeszcze. Wzruszenie na pewno ogromne. Czy satysfakcja? No jednak chyba ludzie docenili to, co zrobiłem i czy robię i będę robił dla siatkówki, bo jednak to jest moje drugie życie, tak? Siatkówka i no bardzo, bardzo się cieszę, dziękuję przede wszystkim, no i nie wiem, czy nie głupio jest nawet cokolwiek jeszcze powiedzieć, jak gwiazdy tutaj, same gwiazdy są odciśnięte i te dłonie mają, ale no widocznie chyba w jakiś sposób tam zasłużyłem.